Siemka, dawno nas nie było. Nie, to nie było. Sary też. Chciałem dzisiaj Wam pokazać, jak zawikować Etherboro, czyli twór Bogan Vapes, dość znanego, kontrowersyjnego dosyć youtubera, Suicide Mods, jednej z moich ulubionych firm i orcavape. Dlaczego akurat Ether? Z prostej przyczyny. Szukałem systemu pod IO, który będzie miał przepływ MTL-owy. Większość ma DL-owych albo pół MTL-owych. Nie do końca było to, czego się spodziewałem. Tutaj w Etherze macie piny 4 właściwie, totalnie MTL-owe, czyli dwa są totalnie MTL-owe. Tutaj mamy pin, patrzcie, już mi ucieka, już mi ucieka. Pin 1.0 to jest MTL, który nawet dla mnie jest za wąski. Następnie mamy 1.5, który jest zamontowany już u mnie w bazie. Później mamy 2.5 i potężny DL-owy 4.0. No i to już robi różnicę. Oczywiście w zestawie macie komplet uszczelek, śrubek, co dusza zapragnie. Więc wracając do samego boro, wygląda w taki sposób. Kolor jest odjazdowy. To jest Galactic. Widać, każdy z kolorów ma taki malutki znaczek tutaj. No to co? Bierzemy się do rozkładania sprzętu. Zacznijmy od tego, że tak wygląda sama baza. Nie jest totalnie skomplikowana, wręcz jest bardzo, bardzo prosta dla każdego. Każdy sobie powinien poradzić. Od dołu wygląda w taki sposób. Fajny numer seryjny mi się trafił, co nie? Podstawa. Tak, komin. Też jest ważne, żeby nikt nie wpadł w panikę, że mu wypada. Uch. Sam komin z fajnym napisem Ether. Oczywiście już mi się zdarzyło trochę obtłuczenie, zresztą co najlepiej widać na podstawce, tak, tutaj w jednym miejscu jest, ale przynajmniej wiem, że to jest, że to będzie moje RBA.
Dobra, teraz żeby zamontować cokolwiek, będzie potrzebna przejściówka na boksa. Tak? W opakowaniu mamy dołączoną. Ona wygląda w taki sposób. Tutaj nakręcamy po prostu na końcówkę. A, jeszcze jedna rzecz, słuchajcie, ważna. Żeby zmienić pin, trzeba po prostu go odkręcić tutaj i wkręcić nowy. Też uważajcie na uszczelki. O. I mamy coś takiego. Bierzemy boksa mojego nieśmiertelnego Odina DNA. Też numer seryjny nie jest taki zły. Również produkt od Bogana. Nie to, że ja go uważam za jakiegoś boga, ale naprawdę produkty, które on współtworzy, są solidne. Ciężkie, nie są za lekkie, solidnie zbudowane. O. I mamy już zamontowany. Tak. Bierzemy się za montowanie. Więc tak, bierzemy narzędzia. Ja mam tu jakiegoś MTL coila. Niestety nie jestem w stanie w tej chwili znaleźć grzałek MTL-owych, które by były dla mnie perfekcyjne. Kiedyś były, ale to były stare czasy. Wkładamy na coiljiga. Zapomniałem o najważniejszym, czyli o czymś, czym byśmy musieli rozkręcić, odkręcić śrubki. Okej, rozkręcamy. Zresztą już widać, że trochę już u mnie przeszedł. Co nie? <laughs> Nie preferuję tutków, jeżeli sprzętu wcześniej nie przetestuję. Śmieję się, że małpa ze złamaną ręką sobie powinna dać radę. Czyli standardowo wkładamy nóżki. Tutaj trzeba uważać, bo czasami potrafi jedna nóżka uciekać przez wkręcenie, więc trzeba zawsze wziąć jakąś tam drobną poprawkę. No i mi tutaj ucieka bardziej do dołu. Myślałem, że do góry będzie uciekała, ale to już sobie zrobimy tak. Dobra. Jedna już siedzi. Sorry, że zasłaniam ręką. Ale niestety nie da się wszystkiego przewidzieć. No i druga już siedzi. To są grzałki 0,88, ale w rzeczywistości po dowinięciu pół zwoju, o jak ucieka. Po dowinięciu pół zwoju powinno wyjść coś 0,72. Dobra.
Ok. Mamy. Siedzi, siedzi. Mniej więcej to w taki sposób wygląda. Przy czym dla mnie, nie, nawet nie trzeba za bardzo opuszczać, ale troszeczkę opuszczę. Następnie przycinamy, jak widać, przycinamy troszeczkę nóżki. No i tutaj też jest coś, co powinno być w ogóle jakoś tak fajnie zrobione, ale żeby przyciąć nóżki, trochę się trzeba nagimnastykować. Sami widzicie, owijka mi zeszła, więc grzałem się troszeczkę u mnie na minus. Ale w tej chwili testuję trochę sztuk, nie zdradzę wam jakiej firmy ta jest akurat, bo jakoś tyłka nie kopię. O, w taki sposób to wygląda. Słuchajcie, ustawiamy sobie, ja sobie ustawię na 12 watów i powoli rozgrzewamy. Penseta ceramiczna mi będzie jeszcze potrzebna, która jest potrzebna, bo nie przynosi ciepła po prostu. A zobaczymy. Dobra, chyba trochę trzeba dać więcej czadu, czyli standardowo 13,5, 14. Aha, no fajnie, dałem tak czadu, że nawet nie sprawdziłem, czy się oporność zmieniła. O, już się smaży. 12. Na 12. Zmniejszymy sobie trochę, żeby nie dostała za dużego hita. Ok, mamy tak. A na 11 coś się smaży. No i co robimy w takiej sytuacji? Każdy z nas, kto kręci grzały, powinien wiedzieć, bo chociaż montuje. Troszeczkę tak, troszeczkę tak, troszeczkę tak. Patrzymy, czy nie ma hotspotów. Ja ją jeszcze troszeczkę mogę ścisnąć. Jak na razie chyba spoko, co? Ja myślę, że będzie git. Fajne w tej bazie jest jeszcze to, że tutaj macie na bawełnę miejsce. Tak, i zawsze można na oko przyciąć, tak, żeby ona się mieściła tutaj. Więc nic skomplikowanego. Słuchajcie. Dobra. Rozgrzało się. Zobaczymy, czy równo, równo, zero hotspotów. Bierzemy się za bawełnę. Już mamy fragment. U mnie nieśmiertelny. Cotton bacon. Wiem, wiem, zdania są podzielone. I teraz standardowo, czyli na oko odrywamy kawałek. Tak jak widać. Tutaj. Może ile tego syfu jest. Pewnie mi się za pierwszym razem nie uda zrobić, bo ostatnio chyba na grzałkach 3 mm w pracy kręciłem. Mamy? Mamy. Teraz prostym sposobem Rolujemy. Ja wiem, zdania są podzielone, w jaki sposób rolować, ale to trzeba rolować tak, żeby nie było, żeby zbyt nie przyciskać. Ok. Robimy sobie dziubek po jednej stronie. Tygrysy robią to najbardziej. Myje się dziubek. Ok. Przekładamy. Nie jest, to jest ważne, żeby nie była zbyt ściśnięta, ani żeby nie była za luźna, co nie? O, mamy tak. Teraz sobie bierzemy mój nieśmiertelny zestaw nożyczek, który kiedyś sobie w ręce wbiłem składając. Musicie uważać. Może często pójść tak. No i na oko przycinamy tu i na oko przycinamy tu. Tak. Następnie to, z czego się chłopaki zawsze śmiali, czyli wyczesujemy chwilkę. Od razu mówię, żadnej waty nie będę podpalał. Lubię tak jak jest. Pyk. Pyk. Z drugiej strony tak samo. Nie lubię robić tego przed kamerą. Naprawdę. O, widać jakie kłaki wychodzą. Tam, niedokładnie. O tyle jest fajnie, że w tej bazie, szczerze wam powiem, ona jest tak wyrozumiała, że nie będzie problemu, czy będzie ciekło, czy nie. Tylko pamiętajcie, nie możemy dać za dużo bawełny, bo jak damy za dużo bawełny, to po prostu będzie zły transport likwidu na grzałki. Mamy tak? Przypominam, pod tym tutaj mamy otwory na watę, bawełnę, przepraszam. Czego mówię watę? Kiedyś się tak mówiło. Z tego, jak dobrze pamiętacie, już trochę na rynku jesteśmy. Śmieję się, jestem. Ja i Sara. O, widzicie? Stopniowo tak włożyłem. A za chwilkę weźmiemy tak i tak. I powoli wkładam od czasu do czasu. Sprawdzam sobie od góry, czy nie ma przypadkiem jakiejś małej przerwy. Nie zapomnijmy o tym, że bacon lubi puchnąć. Czyli zawsze się jego objętość po zalaniu likwidu Zwiększa. Może chyba Was zanudzam. Z drugiej strony, słuchajcie, robimy tak samo. Łapiemy sobie tutaj na spokojnie. Wciskamy trochę w otwór. Możemy sobie palcem przycisnąć, żeby nie wypadła. I tutaj robimy tak samo. O, widzicie, tu ja mam trochę miejsca, więc ja ją sobie jeszcze tutaj ułożę troszkę. Tak, tak, tak. Myślę, że będzie ekstra. Zauważyłem, że w tej bazie czasem jest fajnie zostawić trochę tak zwanego krakena. Czyli żeby wystawało tutaj, ewentualnie tutaj. Tak. No i myślę, że będzie spoko. Muszę jakiś liquid znaleźć. Udało się. Słuchajcie. Sól. Tak, no ostatnio testuję solę, bo jest bardzo duży wysyp soli na rynku. Szczególnie soli, te, które się po jednorazówkach pojawiają. Powiem Wam, że fajnie smakują. Choć w niektórych jest przesadzona kulada. Ok, słuchajcie, widzicie? Nalewamy troszeczkę na grzałkę, nie dotykając grzałki. Tak, żeby się zrobiła tak jakby osłonka naokoło grzałki. Przyciskamy, przepalamy trochę, znowu lejemy. Delikatnie. Niektórzy przepalają, ja nie przepalam waty. No i słuchajcie, i teraz będzie najfajniejsza zabawa. Bo tak, zazwyczaj, no właśnie, adapter zostaje do pinu przypięty. Ty masz całe palce w wejpie, znaczy w płynie. Ok, odkręcamy. Jak teraz widać, patrzymy, która strona jest tutaj. Mamy. Jest galaktyka. Wkładamy. O, to jest jedyny minus. Strasznie mi się to nie podoba, co nie? Następnie zakładamy komin. Tylko tak, przy zakładaniu kominu pamiętajcie o jednej rzeczy. Żeby bawełna nie wystawała. Mi akurat tutaj nie wystaje. Zakładamy zbiornik. Otwieramy. Ja sobie zawsze obciąłem ostatnio paznokcie, więc Tak. Bierzemy płyn. Nikt nie widział. Co zalewam. Oczywiście w najmniej odpowiednim momencie płyn się kończy, ale nie będę ciął. W tej chwili testuję akurat. Tak. Kładziemy tu. Bierzemy ręcznik. O, sorry za ten. I jeszcze trochę wycieramy, bo oczywiście pazury zostały. No, płynu to jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo dużo. No nie? Kładziemy, boksa się pozbywamy. No i tak się prezentuje Ether. Fajnie jeszcze wygląda, jak się jakiś inny kolor likwidu wleje. Tak, czekajcie, muszę te łapy wytrzeć. Następnie, ja akurat korzystam ze Stubby'ego, recenzja jego też niedługo. Przejściówka pod boro. Zakładamy, wkładamy. Tak, tak jak widać. Zakręcamy. Patent jak w każdym boro, czyli bierzemy 10-groszówkę, 5-groszówkę i wkręcamy. A trzeba dobrze wkręcić też, żeby nie było za ciasno, za mocno wkręcone, bo jak jest za mocno wkręcone, to często nie czyta. Bierzemy drip tip, zakładamy. Tak. Jeszcze od boku sobie zmieniałem. Słuchajcie, mamy 14,5 W i kopcimy. Idealnie wyszło. Więc niebawem będzie trochę więcej o Stubbym, o bazie, która jest dołączona seryjnie do Stubby'ego, czyli mamy tam dość potężną Boro RTTA na 8,5 mm. Mam nadzieję, Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało w komentarzach albo na naszym fanpage'u. Dzięki.